Jeśli ktoś bacznie śledzi niedzielne czytania mszalne, liturgię słowa, to zauważy pewnie, że w tamtą niedzielę przerwany został cykl Ewangelii Mateusza, którą czytaliśmy w niedzielę roku A, a jakoś wdarł się nam do liturgii słowa święty Jan z tak zwanymi trzema wielkimi Ewangeliami. O co tu chodzi? Chodzi o trzy niezwykłe fragmenty Ewangelii świętego Jana. W ubiegłą niedzielę słuchaliśmy o spotkaniu Jezusa z Samarytanką przy studni. W tę niedzielę usłyszymy o uzdrowieniu niewidomego od urodzenia, który został obłożony błotem przez Jezusa i posłany do sadzawki Siloam, by się obmył. A za tydzień usłyszymy o wskrzeszeniu Łazarza. Te Ewangelie są też o tyle niezwykłe, że każda z nich jest zarazem tematem wiodącym prefacji z danej niedzieli, czyli tej uroczystej modlitwy śpiewanej tuż przed modlitwą eucharystyczną, przed tym hymnem Święty, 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 Pan Bóg zastępów. Skąd taka tematyka i takie wyróżnienie tych niedziel i tych właśnie fragmentów Ewangelii, taki ich dobór? Najkrócej mówiąc, chodzi o chrzest. Otóż te trzy niedziele były kiedyś w tradycji Kościoła, ale są także i dzisiaj dla niektórych niedzielami, w których tak zwani wybrani, czyli dorośli przygotowujący się do sakramentu chrztu w Wielką Sobotę, obchodzili tak zwany obrzęd skrutyniów, czyli specjalnych modlitw, które mają czy miały przygotować dorosłych kandydatów do chrztu, do owocnego przeżycia sakramentu wtajemniczenia. Chodzi oczywiście o tych, którzy ten sakrament przyjmowali w wieku dorosłym, jak to się kiedyś działo, ale i dzisiaj czasem ma miejsce. I teraz każda z tych Ewangelii w pewien sposób podprowadzała pod to źródło łaski, jakim jest chrzest. Najpierw Jezus spotyka Samarytankę, gdzie? Przy źródle, przy studni i robi jej swoistą rewizję życia. To słyszeliśmy w ubiegłą niedzielę. Zamysł jest mniej więcej taki. Ty, kandydacie do chrztu, jesteś poganinem, Obcym, tak jak ta Samarytanka, może i pogardzanym nawet. Prawda o twoim dotychczasowym życiu przygniata cię, może i nawet zawstydza, tak jak tą Samarytankę, ale stanięcie w prawdzie wobec Jezusa, jak ona, uwalnia cię od tego, podnosi z kolan poniżenia, nadaje nowej godności. Możesz czuć się wolny jak Samarytanka i iść opowiadać o tym innym. W stawaniu w prawdzie może jednak przeszkadzać człowiekowi zły duch obłudy i samooszukiwania się. Dlatego kandydaci na tym etapie poddawani byli modlitwie egzorcyzmu, by nie wpadli w pułapkę takiej samowystarczalności w tym procesie nawrócenia i by tylko Bóg był jedyną wodą, która jest w stanie ich oczyścić i napoić. Kolejna Ewangelia, ta z dzisiejszej niedzieli właśnie, czyli o uzdrowieniu niewidomego od urodzenia, także jak widzimy podprowadza nas pod źródło wody, sadzawkę Siloam. Jak widzimy, ta woda nie jest tu przypadkowa. To wszystko nawiązuje do sakramentu chrztu. Tu jednak cel jest już nieco inny. Wybrani, którzy poznali już prawdę o swoim grzechu, mają teraz spotkać Jezusa, który będzie światłem ich życia, który ich oświeci, pozwoli im wyraźnie widzieć. W Jego świetle nie ma już miejsca na kłamstwo, ani na to, co brudne, jak błoto. I w Jego świetle poznaję siebie, ale też jasno widzę, co jest dobre, co jest złe, co jest kłamstwem, co jest prawdą. W Jego świetle potrafię rozróżniać dobro od zła. Po prostu oczy mi się otwierają na blask Jego prawdy. Widzę, co jest realną wartością w życiu, a co jest tylko mirażem, co jest ułudą i czym szkoda sobie zawracać głowę, co jest pseudowartością. W czasie tego skrutynium kapłan znów prosi Boga, tym razem, aby wybrani zostali uwolnieni od zaślepiających ich złudzeń oraz by kierowani prawdziwą wiarą mogli oglądać Jezusa. No i wreszcie trzecia niedziela, trzecia Ewangelia, trzecie skrutynium, choć to dopiero za tydzień, może nieco uprzedzająco o nim trzeba powiedzieć, do niego nawiązać. Otóż będziemy słuchać Ewangelii o wskrzeszeniu Łazarza za tydzień i kandydat do chrztu poznaje wtedy Jezusa jako tego, który ma moc wyprowadzić człowieka z grobu śmierci do pełni życia.
To, co wydarzyło się w Betanii, jest oczywiście zapowiedzią tego, co wydarzy się tam za kilka tygodni w Jerozolimie, czyli zmartwychwstanie Jezusa. Oraz jest też zapowiedzią tego, co się w Wigilię Paschalną wydarzy w życiu tych kandydatów do chrztu, czyli ich chrztu, ich przejścia ze śmierci do życia. W czasie tego trzeciego skrutynium kapłan prosi Boga, aby wybrani zostali uwolnieni spod władzy złego ducha, który prowadzi do śmierci duchowej, oraz aby uczestniczyli w chwale Chrystusa zmartwychwstałego. Choć wszystkie te skrutynia dotyczą tych, którzy jeszcze chrztu nie przyjęli, to jednak my, którzy być może byliśmy, na pewno byliśmy ochrzczeni w dzieciństwie, możemy jakoś na ich podstawie i na bazie słuchanych przez te trzy niedziele Ewangelii Janowych odnowić w sobie, przypomnieć sobie te łaski, które stały się naszym udziałem kiedyś tam, może w dzieciństwie, a których może po prostu nie pamiętamy. Tak byśmy potem w Wielką Sobotę wieczorem z taką pełną świadomością odnowili te nasze przyrzeczenia chrzcielne w czasie wieczornej Wigilii Paschalnej.